Panie profesorze, więc mamy osoby, które są Polsce niechętne, chcą sojuszu albo dogadania się z tą Rosją bolszewicką, jaka ona jest, taka jest, ale łatwiej się z nią pewnie będzie dogadać niż z tymi Polakami. Czyli Louis Namier, oczywiście premier Lloyd George, który tutaj jest postacią główną, jego prywatny sekretarz Philip Kerr, ale w całej plejadzie Brytyjczyków, których pan opisuje, są również osoby, które możemy powiedzieć, że stoją po, przynajmniej zauważają inne scenariusze dla Polski. Pierwszą taką osobą był dyplomata Sir Horacy Rumbold, czyli ten człowiek, który był posłem nadzwyczajnym i ministrem pomocnym w Warszawie od jesieni 19 roku do jesieni roku 20, dokładnie przez rok, miesiąc i jeden dzień w Polsce był. No i jak to w służbie dyplomatycznej miał za zadanie po pierwsze przekazywanie informacji z tego, co się dzieje w Polsce do metropolii, do swojego kierownictwa oraz oczywiście tutaj w Polsce przekazywanie postawy i życzeń i polityki zagranicznej Wielkiej Brytanii. I on między innymi sporządził taki raport 12 maja 1920 roku. To był raport roczny. Taki pan Piotr Poszedł pewnie mógłby tutaj nam potwierdzić, że każdy dyplomata ma taki obowiązek złożenia rocznego raportu na temat sytuacji w kraju, w którym przebywa i wysłania do siebie.
Każdy ambasador.
Każdy ambasador, oczywiście, nie każdy pracownik w ambasadzie, ale oczywiście ambasador. I Rumbold taki raport stworzył i wysłał go do Londynu. Drugim takim dokumentem był memoriał z 19 roku stworzony przez lorda oczywiście Curzona. To były dwa dokumenty, w których widziano nieco inne scenariusze, że są inne scenariusze możliwe, nie tylko sprzedanie Polski Rosji. Jak zostały te dokumenty, co te dokumenty szczegółowo zawierały, jakie pomysły, jakie scenariusze i w jaki sposób one zostały potraktowane w Londynie?
Bardzo dziękuję za to pytanie, bo myślę, że ono pozwala odejść od takiego najprostszego, moim zdaniem zbyt prostego odczytania tezy tej książki. To nie jest tak, że tezą tej książki jest stwierdzenie: Zachód to same łobuzy, mówiąc w skrócie, źli ludzie i w związku z tym nigdy nie liczmy tutaj, machnijmy ręką na cały ten Zachód, liczmy tylko na siebie, bo to jest najprostsze odczytanie. Oczywiście trzeba budować własną siłę, bo bez niej nie przetrwalibyśmy roku 20, gdyby sama Polska się nie obroniła. Choć czy Polska obroniła się sama? Czy to pojęcie Zachodu, którego tu użyłem, jest w całości sprawiedliwe, równo obdziela poszczególne kraje? Otóż Polska całkiem sama by się nie obroniła. Przecież z jakichś karabinów strzelaliśmy, z jakich dział strzelaliśmy, jakimiś nabojami. Skąd one przyszły? Nie mieliśmy jeszcze swoich fabryk broni. One powstaną, na szczęście, ale jeszcze w XIX-XX roku ich nie było. Kupiliśmy je we Francji. Francja nam wtedy pomogła, taka jest prawda. To nam się nie kojarzy może tak z rokiem 40, z doświadczeniem II wojny światowej, ale w 20 roku mieliśmy co zawdzięczać Francji. Przede wszystkim premierowi francuskiemu, Aleksandrowi Millerandowi, który wspierał nas. Marszałek Foch, którego ulice są w niektórych miastach, na przykład w Krakowie, niestety akurat do przyjaciół Polski nie należał. On gotów był zostawić Polskę na pastwę bolszewików i Niemiec. Ale premier był ważniejszy od marszałka, wobec tego jakaś pomoc francuska szła, oczywiście za żywą gotówkę, i ona pomogła Polsce przetrwać ten najtrudniejszy okres. Natomiast wracając teraz do postaci, o które pan zapytał. Warto zwrócić uwagę na to, jakimi argumentami posługiwali się obaj dżentelmeni w swoich stanowiskach, które były życzliwe dla Polski. Lord Curzon nie interesował się Polską w ogóle. To była postać, no niesłusznie, jak już powiedziałem, kojarzona z linią Curzona, tak krzywdzącą dla Polski. Natomiast był to człowiek, który Europą Wschodnią się w ogóle zawodowo nie zajmował. To był człowiek, który zajmował się niezwykle fachowo Azją Środkową. Był pierwszym białym człowiekiem, który spenetrował niedostępne, no można powiedzieć, pustynie i góry pogranicza persko-afgańskiego. Przebył je w młodości, złożył swoje raporty w Brytyjskim Towarzystwie Geograficznym, był autorem pionierskich książek w tym zakresie. No, karierę w tym kierunku uwieńczył na stanowisku wicekróla Indii, najbardziej prestiżowym, można powiedzieć, kolonialnym stanowisku w Imperium Brytyjskim. I to go interesowało. Indie, Persja, Afganistan. Z tej perspektywy oczywiście wrogiem numer jeden była dla Curzona Rosja. Każda Rosja. Bo tam Rosja zagraża interesom brytyjskim. I to był punkt widzenia, dla którego Curzon troszkę inaczej niż Lord Balfour, który nie interesował się aż tak Azją, nie tak mechanicznie jak Balfour, uznał, że jeśli Rosję osłabi się w Europie Wschodniej, to nie będzie wcale źle dla Wielkiej Brytanii w Indiach, w Persji, w Afganistanie, na Zakaukaziu, tylko będzie dobrze. Rosję trzeba osłabić w Europie Wschodniej, bo to poprawi sytuację Imperium Brytyjskiego na tym newralgicznym styku dwóch imperiów w Azji. A zatem w istocie można powiedzieć, że był prekursorem Lord Curzon w swoim pomyśle z października XIX roku, by stworzyć silną Polskę, postawić na silną Polskę, łagodzić konflikty polsko-litewski, polsko-ukraiński, by tu wytworzyć jak najbardziej stabilną strukturę, która wypchnie, odepchnie trochę Rosję z Europy Wschodniej i tam zainwestować brytyjskie interesy, czy zachodnie ogólnie rzecz biorąc interesy, żeby osłabić generalnie tego rosyjskiego kolosa, który może być także w przyszłości niebezpieczny dla interesów brytyjskich w Azji. I to jest ważny punkt widzenia, będący w pewnym sensie pionierski wobec tych pomysłów, które pojawiały się w latach 90. w związku, u niektórych polityków zachodnich, tylko u niektórych, w związku z rozszerzeniem Paktu Północnoatlantyckiego. W sensie politycznym czy geopolitycznym rozwinął tę koncepcję bardziej znany w tym kontekście od Curzona Halford Mackinder, twórca zachodniej geopolityki, który w 1919 roku opublikował swoją książkę Demokratyczne ideały i rzeczywistość i tam właśnie wywodzi te zasady, które Zachód konstytuują i twierdzi, że tych zasad trzeba bronić siłą. A żeby ta siła była skuteczna, trzeba dostosować się do realiów geopolityki. I w niej określił tę słynną zasadę, on właśnie, że świat podzielony jest nierówno na kontynenty. Największym kontynentem na świecie jest Eurazja, która nie była wtedy oddzielona od Afryki. Można było przecież suchą nogą przejść do Afryki, nie było, znaczy pojawił się kanał Sueski, ale była to sztuczna przecież bariera. A więc ten superkontynent łączący Europę, Azję i Afrykę jest największy. A zatem kto kontroluje ten superkontynent, ten rządzi światem. Nie może Ameryka, nie może Wielka Brytania, mówiąc kolokwialnie, odpuścić tego kontynentu, uznać, że panuje na morzach, że panuje na półkuli zachodniej i zadowolić się tym, że ktoś inny panuje na tym superkontynencie. A zatem trzeba zwrócić uwagę na ten superkontynent. A co jest najważniejsze na tym superkontynencie? To, co Mackinder nazywa heartland, czyli serce lądu. I to jest obszar sięgający właśnie od Afganistanu przez Persję do Ukrainy, do Polski. To jest serce tego wielkiego kontynentu. Kto na tym obszarze ma swoje wpływy, ten rządzi wielkim kontynentem, a kto rządzi wielkim kontynentem, rządzi światem. A zatem w tym rejonie, jeśli Zachód chce przetrwać, chce uratować swoje wartości, musi zainwestować swoją siłę, swoje wpływy, przekonywał Mackinder, do którego koncepcji powrócono w latach 90. I zgodnie z tymi właśnie myślami szedł Curzon w roku 19. Natomiast Horace Rumbold patrzył z innego punktu widzenia. Z punktu widzenia polityka niższego szczebla, ambasadora doświadczonego i dżentelmena, można powiedzieć. Dżentelmena, który, jak to dżentelmen, prawda? Najpierw faktami się specjalnie nie przejmuje. A więc przyjeżdżał do Polski też z przekonaniem, że to jest kraj, o którym nic nie wiemy, daleki. Ale poznał ten kraj przez rok, poznał ludzi, dżentelmenów w Polsce, którzy przekonali go, że tu też żyją ciekawi ludzie, tu też jest jakaś kultura, jakaś historia, jakaś cywilizacja, tu to znaczy w Polsce, prawda? I że nie można powiedzieć, że to jest kraj nigdzie. To jest kraj ciekawy, ważny, kraj ludzi szlachetnych, złych, głupich, mądrych, tak jak każdy inny kraj, ale kraj, który zasługuje na pewno na niepodległość, jak się go bliżej pozna. I właśnie korzystając z tej wiedzy, chciał Rumbold zmienić przekonanie swojej centrali, że Polska to nie jest nigdzie. Polska to jest kraj z jakimś znaczeniem politycznym, kulturowym, historycznym, które warto, żeby w Londynie poznano. Starał się perswadować.
On wręcz pisał o tym, że Polacy mają wielką samoświadomość swojego i nie będą się wpisywać w scenariusz, tylko mają swój dla siebie.
Tak, zrozumiał to Rumbold, że Polacy nie są tabula rasa, to znaczy nie są takimi, jak to niektórzy inni politycy brytyjscy określali, naturalnymi niewolnikami, w których można wdrukować dowolne rozkazy płynące z Zachodu, tylko że Polacy, godni Polacy, mają swoje poczucie wartości, historii 800-letniej czy 900-letniej wtedy, swojego znaczenia Rzeczpospolitej w historii Europy i że trzeba się z tym liczyć, trzeba to uszanować, nie traktować ich pogardliwie z góry, tak jak to robi centrala londyńska. Przekonał się o tym zwłaszcza w czasie Bitwy Warszawskiej, którą spędził częściowo w Warszawie, potem ewakuował się do Poznania. Z szacunkiem patrzył na wysiłek żołnierza polskiego, nie z pogardą, tak jak jego zwierzchnicy brytyjscy. Ale był drugi motyw widzenia Rumbolda. Otóż skoro widział najazd bolszewików z bliska, to uczulał bardzo centralę brytyjską na niebezpieczeństwo tego wyzwania dla Zachodu. On docenił bolszewizm, mówił: nie, to nie jest taka Rosja jak była, to jest nowe zagrożenie, gorsze od wszystkiego, coście widzieli. Nie można się z Rosją bolszewicką dogadać. Nie łudźcie się, jeśli dogadujecie się z Rosją bolszewicką, to przestajecie być dżentelmenami. Tak pisał do swoich kolegów, krytykując swoich zwierzchników, do swoich kolegów ambasadorów w innych krajach, mówiąc, że teraz to już w ogóle wstyd być ambasadorem brytyjskim, że to już przestał być zawód dla dżentelmenów, że po prostu premier mianuje swoich sługusów ambasadorami w innych krajach, którzy mają realizować politykę, która zdradza wszelkie zasady, która niszczy wszelkie podstawy moralności w polityce, skoro dopuszcza się do stołu obrad takich niebezpiecznych barbarzyńców jak bolszewicy i traktuje się ich jak równy z równych, jak równych, przepraszam, zdradzając przy tym, no można powiedzieć, te kraje, które należą do cywilizacji europejskiej, jak Polska. Więc to był bardzo ważny punkt widzenia Rumbolda, który potwierdził swoje znaczenie w trafnym rozpoznaniu, jakiego Rumbold dokona w 1933 roku jako ambasador Wielkiej Brytanii w Rzeszy, w Niemczech, znaczy jeszcze w Republice Weimarskiej. Był pierwszym, który zauważył Hitlera i opisał go jako śmiertelne niebezpieczeństwo dla Wielkiej Brytanii. Od razu w 1933 roku powiedział: z tym panem nigdy, w żadnej sprawie, to jest śmiertelne dla nas niebezpieczeństwo. Niestety przeszedł na emeryturę w 1934 roku i już nie mógł doradzać rządowi brytyjskiemu. Zresztą jak zwykle nie słuchano by tego rodzaju rad, wybrano appeasement z Hitlerem. Ale tu właśnie to proste rozpoznanie moralne, powiedziałbym, że są jakieś zasady, które Zachód wyróżniają i że z reżimami, które niszczą, chcą zniszczyć ten Zachód, nie można się porozumiewać, nawet jeśli wydaje się, że mamy wspólne interesy, nie wolno rozmawiać, że trzeba te reżimy jak najprędzej, że tak powiem, zdemontować, ograniczyć ich szkodliwość, poszukać sojuszników do walki z nimi, a nie zawierać z nimi sojusze. To właśnie przekonanie ugruntowane na pewnym moralnym fundamencie w przypadku Horace'a Rumbolda i na rozpoznaniu, czyli na wiedzy. Moralność i wiedza, rozpoznanie, wiedza o rzeczywistości, a nie stereotypy. To składało się na punkt widzenia Rumbolda, w którym Polska pojawiła się jako kraj ważny, kraj, który może być zabezpieczeniem przed totalitarnym zagrożeniem idącym ze wschodu, no a potem w 1933 roku także z zachodu, czyli z Niemiec.